Jesteśmy w samym centrum wydarzeń dzisiejszej fety Rakowa po zdobyciu Pucharu Polski i wicemistrzostwa. Od razu widzimy, mamy zablokowane aleje i tam wszystko się dzieje. Także myślę, że udajemy się teraz już na Plac Biegańskiego. Tam za chwilę mają się pojawić kibice Rakowa, którzy przyjadą po wygranym trzy zero meczu z Lechią Gdańsk. Wszyscy kibice w tym miejscu czekają na piłkarzy, którzy zaraz się mają tutaj zjawić na wielkiej fecie Rakowa. To jest niesamowite. Ta drużyna jeszcze kilka lat temu grała w drugiej lidze, dostawała sześć siedem jeden od G K S Tychy, a w tym momencie są wicemistrzami Polski, zdobywcą pucharu.
Jacy zawodnicy są najbardziej gdzieś tam dla was znani, więc ja mam taką propozycję, że ja właśnie was zapytam i chciałbym, żebyście najgłośniej jak tylko potraficie krzyknęli imię bądź nazwisko zawodnika, którego najbardziej kojarzycie z Rakowem. Chciałem powiedzieć, że dokładnie Malinę wszyscy pamiętają. Numer trzynaście, zastrzeżony przed tym sezonem, nasza legenda. No to teraz jeszcze raz, kto jest waszym ulubionym zawodnikiem Rakowa?
Droniarze latają. Ja dopiero będę miał w środę swojego drona. Tu mamy sklep. Sprzedaż się odbywa. Cały sprzęt tutaj mamy. Zobaczymy co jeszcze za sceną. A tam jest Jasna Góra, podświetlona w barwach Rakowa. Robimy sobie teraz oględziny. Tutaj coś bardziej widocznego, czyli bus, którym przyjechali piłkarze. Mało widać, ale zawsze coś. O szczerych chęci, który chciałem wam pokazać środek tego pięknego autobusu Rakowa, którym przyjechali piłkarze po pięknym mistrzostwie w Pucharze oraz wicemistrzostwie Polski w lidze. Nie udało się wejść do środka niestety.
Trochę przykro tych samochodów wszystkich, którzy muszą tu stać już tyle godzin. Wracamy do auta i zobaczymy, czy ono jeszcze w ogóle stoi całe, czy nikt go nie rozwalił. Teraz najtrudniejsze przed nami.
Czyli wyjazd.
Wyjazd stąd. Jesteśmy na świeżo oczywiście też po całej fecie. No było dość spokojnie, fajnie się bawili. No fajerwerki mnie mocno zdziwiły, nie spodziewałem się.
Tak, to tak, myślałem.
Nawet na Sylwestra nie było.
Mnie to w ogóle to zdziwiło, że coś takiego w ogóle zrobili, nie?
Nawet na Sylwestra nie było fajerwerek w Częstochowie. A tutaj dali, więc e, na pewno ładnie to wyglądało, to trzeba przyznać. Pierwszy wyjazd był bardzo prosty, udało się wyjechać, wycofać do tyłu, co najlepsze. Także z miejsca parkingowego jedziemy już do przodu. Ja dobra, ja, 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 ja na trójkę nie wrzucam, bo to się wszystko może stać.
Mamy policję przed sobą. Zobaczcie.
Tu się może stać jeszcze wszystko. O kurde. Dobra, moi drodzy, wyjechaliśmy.
Dobra.
Jaki czas nam był potrzebny? Dwie i pół minuty, trochę ponad.